Jak się okazuje, filmiki o słodyczach naszpikowanych truciznami albo ostrymi przedmiotami już
Nie, no kurwa, serio te TikToki pierdolone, na poważnie ktoś wziął? I w telewizji jest to gówno? Panie Krab, mam pomysł. Nie, nie wierzę.
miesiąc temu robiły furorę na
Ciekawe, czy ten dźwięk będzie, kurwa, ze SpongeBoba tutaj w dokumencie.
jednym z ulubionych przez dzieci komunikatorów. Wiele wskazuje na to, że niebezpieczną zabawę mogły wymyślić same dzieci. Niepokojący trend odkryła Kinga Szostko, prezeska Fundacji Bezpieczne Dziecko.org.
Na czym ten trend polega?
Na tym, że użytkownicy, czyli dzieci, podrzucali sobie pomysły na Halloween, granulat na mrówki zamiast orężatki, trutka na szczury w papierkach po hubie bubie, wykałaczki w Michałkach, żyletki, no, zamieniania słodyczy na kamienie i tak dalej, i tak dalej. To wszystko do określonej piosenki, czyli Panie Krab, ja mam pomysł.
Nie, nie wierzę. Panie Krab, ja mam pomysł.
Dzieci same komunikowały już pod koniec września, że w tym roku nie będę jadł cukierków, bo nie wiem, co w nich znajdę.
O mój Boże.
A teraz możemy spotkać posty tych dzieci. Panie Krabie, dlaczego chciałeś zrobić nam krzywdę? Czy to był twój pomysł na Halloween dla nas?
Nie, kurwa.
Takich postów było 3,5 tysiąca i
Panie Krab, dlaczego chciałeś nam zrobić krzywdę? Nie, nie wierzę, nie wierzę, kurwa, nie wierzę, nie wierzę. Boże święty. <clears throat> Serio, ze wszystkich problemów aktualnie, kurwa, istniejących w internecie i tych innych dziwnych rzeczy, to zwrócili uwagę na pana Kraba. <laughs> Mam pomysł, kurwa.
Mugul, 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 Mugul.